No niestety nie ma medalu, ale strasznie mi się ten wyjazd podobał pod względem takim, że była świetna atmosfera. Dziewczyny z kadry były naprawdę pomocne, każdej dziewczynie z nas pomagały. Co mogę powiedzieć? No myślę, że za 2 lata udowodnię albo pokażę, że potrafię zdobywać medale. No i co mogę powiedzieć, że no nic, nic się nie stało. No i co? No nic. <laughs>
Zerówka, zerówka, zerówka. Cześć Ludwika.
Mamy to!
Atmosferę, na pewno zapamiętam tą drużynę, że tak świetnie z nimi było, że po prostu jeszcze nigdy chyba nie byłam, może za kadetek byłam z kadrą, także była taka atmosfera, tak to nic więcej w sumie.
Strasznie jestem zawiedziona. Już redaktorzy w bokser.org napisali dokładnie, że trafiło się ślepej kurze ziarno, srebrny medal. Jechałam po złoto, ciężko trenowałam. Jako jedyna Polka walczyłam w finale, więc to już dużo znaczy. No nic nie mam do nikogo pretensji. Pojechałam za własne pieniądze, więc tym bardziej mogę się jeszcze bardziej cieszyć. Przyjechałam przeziębiona na mistrzostwa, już nie było odwrotu, żebym mogła wrócić do domu. Przyjechałam i tak jak mówiłam wcześniej, że wejdę nawet chora do ringu, tak się też stało. Nie do końca wyzdrowiałam, a boksowałam. Atmosfera była wspaniała, bardzo koleżeńska. Jedna drugiej pomagała jak tylko mogła. Czuło się wsparcie, życzliwość wzajemną i taką po prostu chęć współpracy, pomocy bezinteresownej. Mam nadzieję, że w takim składzie będziemy częściej po prostu jeździć.
Jestem zawiedziona. Liczyłam na coś więcej. Wiedziałam, że nie będzie łatwo mi na tych zawodach, ponieważ startowałam w kategorii olimpijskiej do 60 kg. Wiedziałam, że będę miała ciężkie rywalki, wiedziałam, że będę musiała zrobić naprawdę bardzo dobre walki, żeby wygrać, ale tak naprawdę po losowaniu wiedziałam, że stać mnie na to, by dojść nawet do strefy medalowej, więc troszeczkę się zawiodłam. Aczkolwiek mam nadzieję, że te zawody podbudują mnie do jeszcze cięższej pracy i sama będę wiedziała, sama sobie udowodnię, że jestem w stanie wygrywać z najlepszymi. Tak, no jeśli chodzi o atmosferę, no to jak najbardziej była pozytywna. Wszystkie dziewczyny razem się wspierałyśmy, każda była na każdej walce. Akurat tak walki się toczyły, że każda mogła oglądać koleżanki swoje z trybun, więc ja jestem bardzo zadowolona z atmosfery.
To znaczy tak, liczyłam na więcej, chciałam zdobyć złoty medal. Niestety noga mi się powinęła, nie udało mi się to. Ale jestem zadowolona z brązowego medalu, bo każdy sukces, każdy medal trzeba szanować. Ten rok nie był dla mnie pobłażliwy, jeśli chodzi o starty. Nie zdobyłam kwalifikacji olimpijskiej i wtedy dałabym wszystko, żeby mieć ten brązowy medal. Teraz go mam tylko, może i aż, więc jestem zadowolona, aczkolwiek lekki niedosyt jest. Znaczy poziom sportowy był wysoki, bo były zawodniczki z czołówki, aczkolwiek no, kilka zawodniczek czołówek nie przyjechało, te, które były na igrzyskach, które miały starty, kilka ich tam odpuściło, ale dalej większość została, także poziom sportowy był wysoki. A właśnie tu muszę powiedzieć, że było super i dawno takiej atmosfery w kadrze nie było. Wszystkie się zgrałyśmy, spotykałyśmy się każdego wieczora praktycznie w 5, rozmawiałyśmy, śmiałyśmy się, wspierałyśmy się, każda chodziła na każdej walkę, więc naprawdę zżyłyśmy się i team stworzyłyśmy super, więc ten czas nam naprawdę upłynął tam miło.
No fajny wyjazd, dziewczyny niesamowicie agresywne i zdolne, chciały wygrywać. No, 3 medale nas cieszą, bo maleńka ekipa 5 pojechało pań, ale 3 medale, srebro i 2 brązy, no może jeszcze jeden by się udało wyżej, no ale takie było sędziowanie, jakie było. Pewnie na 5. Mówię, ostatnio idzie dobrze, 8 tych młodych zdobyło, teraz 5 starszych, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Walki dziewczyn medalowe, jak trener ocenia?
Bardzo wyrównane. Tam były werdykty 2-1 i dwa remisy. Wydaje mi się, że gdyby może komputer z 5 wybrał innych 3 sędziów, to może Polka wygrała.
Czy jaki jest prognostyk na przyszłe zawody, jak dziewczyny się spisały?
Uważam, że są kandydatki na Olimpiady Tokio 2020. Wspaniała atmosfera, fajne dziewczyny, no, z dorosłymi dawno nie byłem, ale radośnie, wszystko się układało tak jak trzeba.
Możemy być bardzo zadowoleni ze względu, że na 5 zawodniczek 3 medale, to uważam, że jest bardzo dobry wynik. W takim toku jak zawodniczki były i w przygotowaniach, to można pomarzyć o takim wyniku sportowym. Widziałem w internecie walki i oceniam, że no były wyrównane. No, trudno mi jako działacz, trener, sędzia, ja patrzę pod kątem trenerskim, to może bym jednej i drugiej zawodnicy naszej dał wygrane walki, ale to są sędziowie, to są, widzą to i uważam, że te walki, rozstrzygnięcia, jakie padły, były sprawiedliwe i nie możemy się czuć pokrzywdzeni przez sędziów. Bardzo dobrze wypadły, bo po takich przygotowaniach, jak przywiozły 3 medale, powtarzam, srebrny i 2 brązowe, to jest wynik na miarę no, hołdu im postawienia, ze względu na to są jednak Mistrzostwa Europy.